No i jestem na stadionie, udało mi się dotrzeć w porę. Pod stadionem oczywiście byli ludzie, którzy sprzedawali bilet za 40 juanów, udało mi się kupić, czyli 20 parę złotych, niecałe, więc to znaczy całe 20 złotych, niecałe 25. Więc jest w porządku. Jest to stadion Zhejiang Lucheng. Zhejiang, czyli prowincja, gdzie jest Hangzhou, w której Hangzhou jest zresztą stolicą. No i stadion jest spory, ponad 50 tysięcy miejsc ma. No, frekwencja niestety tutaj nie dopisuje za bardzo, bo nie wiem, ile tutaj ludzi jest, ale ze 3-4 tysiące może, niewiele w sumie. Tradycyjnie już też przed stadionem kupiłem sobie koszulkę klubową, też dosyć tania była. No i czekamy teraz na rozpoczęcie. Zhejiang Lucheng gra teraz w pierwszej lidze chińskiej, czyli to jest drugi poziom. To jest ta sama liga, w której też występuje Beijing Beikong, tylko że gdy teraz Zhejiang walczy o awans do Superligi, no to Pekin tam powoli się tuła gdzieś w dolnej połowie tabeli i nie idzie im to za bardzo. No ale tutaj drużyna z Hangzhou jest dosyć mocna w tej lidze, więc dzisiaj możemy się spodziewać oczywiście ich zwycięstwa. Kurczę, no chciałem pokazać wam właśnie skład dzisiejszego meczu, no ale jak widać nie ma składu tutaj na stronce, więc w sumie nawet nie będę chyba wiedział, kto będzie dzisiaj grał. No ale przynajmniej mogę wam pokazać, jakim składem pełnym dysponuje drużyna z Hangzhou. No szczerze mówiąc, nikogo nie kojarzę z drużyny z Hangzhou. Mamy tutaj na przykład jednego gracza z południowej Afryki, który w przeszłości grał w Bach Bach Karabach, czyli drużyny, która nieraz już wyeliminowała polską drużynę z europejskich pucharów. Ale no nie są to raczej jacyś super zawodnicy. Na stadionie widzimy też kibiców gości. Siedzą sobie za jedną z bramek i jest ich taka nawet całkiem spora grupka. Ze 100 osób, może 150. A obok kibiców gości, co ciekawe, siedzi jakaś, nie wiem, żandarmeria wojskowa, jacyś żołnierze czy milicjanci, nie wiem, no siedzą jacyś tacy panowie w poważnych strojach i oglądają.
No i do przerwy po dosyć nieciekawej pierwszej połowie jest 0-1, czyli no gospodarze przegrywają, nie wygląda to za dobrze. Niby przeważają, ale skuteczność tutaj trochę nie dopisuje im. Poza tym no niewiele tych okazji było w pierwszej połowie. Najbardziej mi się podobają jednak kibice, bo mają bardzo takie ciekawe przyśpiewki, takie, których jeszcze nigdy nie słyszałem. I nazwałbym je takimi prawie że magicznymi, wprawiającymi w jakiś trans taki, że się aż spać tutaj chce. Nie, ale naprawdę przyjemnie tego się słuchało, więc to jest jak najbardziej na plus. No a zaraz zaczynamy drugą połowę.
No i koniec meczu. Trzeba powiedzieć, że ostatnie 15 minut drugiej połowy było naprawdę świetne. Jeśli chodzi o drugą połowę, no to na początku Liaoning strzelił drugą bramkę. Było przez długi czas 2-0, a potem karny dla Zhejiang, jakoś tak w 74 minucie wykorzystany, było 1-2 i ten karny właśnie okazał się takim sygnałem dla Zhejiang, że tutaj jeszcze coś mogą ugrać. I faktycznie ugrali, bo jeszcze w 80 którejś tam minucie wystrzelili na 2-2. Był remis, potem zaczęła się strasznie brutalna gra ze strony gości. Sędzia w ogóle nie potrafił się w tym całym zamieszaniu odnaleźć, chyba z jedną żółtą kartkę tylko dał. Powinien dać niby sporo więcej z tego, co tutaj było widać. No a potem przedłużył jeszcze drugą połowę o 4 minuty, których zostało rozegrane może z 20 sekund, bo przez całą resztę czasu gracze gości po prostu leżeli na murawie i wzywali pomoc medyczną. I gdy w końcu zaczęli grę, no to sędzia zakończył mecz, co oczywiście tutaj wywołało niesamowitą wrzawę i wyzwiska w kierunku sędziego. No więc 2-2, tyle się skończyło. Gospodarze chyba przeważali, no ale nie zawsze sędziowie tutaj pozwalają na sprawiedliwą grę i uczciwą. No ale trudno, 2-2. Zresztą to nie moja drużyna, ale... No ale to nie był ładny mecz w wykonaniu sędziów. Jutro planuję wcześniej wstać i zacząć zwiedzanie, więc dzisiaj się żegnam. Na razie, cześć!